Rodzice często muszą wymyślać swoim dzieciom różne zabawy i atrakcje. Prezenty, wycieczki i wyprawy to coś, co z pewnością zostaje w pamięci pociechy już na zawsze i staje się miłym wspomnieniem. Jednak ojciec tej dziewczynki wymyślił niesamowity plan na niespodziankę i aby go zrealizować, cierpliwie czekał aż sześć lat. Poznajcie tę niecodzienną historię o ojcu, który wkręcił własną córkę. Zapraszam do oglądania. Mężczyzna o imieniu Peter Kay od zawsze uwielbiał przeżywać różne przygody ze swoją córką. Robił też często jej różne żarty i dowcipy. Jednak dziewczynka nie miała pojęcia, że wymyślił też pewien plan niedługo po tym, jak się urodziła. Jednak aby się on powiódł, musiał poczekać, aż mała osiągnie odpowiedni wiek. Pewnego dnia ta sześcioletnia dziewczynka poprosiła swojego ojca o drobne, a tata dokładnie wiedział, gdzie je trzyma. Ale nie miał zamiaru po prostu dawać córce czegokolwiek. Chciał, aby przy okazji dziewczynka czegoś się nauczyła i poznała wartość pieniędzy. Wysłał ją więc do komórki, aby wyczyściła stare okno, które się tam znajdowało. Jednak jak się okazało, pod oknem czekała na nią niespodzianka. Była to bardzo stara, zamknięta skrzynia. Dziewczynka, widząc to, postanowiła ją otworzyć. Jej babcia i mama pilnowały jej, aby nie zrobiła sobie krzywdy. Mała była podekscytowana, ponieważ myślała, że znalazła jakiś skarb. Kiedy otworzyła pudło, zdała sobie sprawę, że w środku jest jakiś przedmiot. Był zimny i metaliczny, więc złapała go i przyjrzała mu się dokładniej. To była klamka. Wręczyła ją ojcu, a następnie ponownie sięgnęła do pudełka. Była przekonana, że w środku jest coś wartościowego i miała rację. Znalazła tam wiele różnych przedmiotów, ale to dopiero to, co leżało na dnie, naprawdę ją zaciekawiło. Trzymała w ręku kawałek starego papieru. Był on bardzo brudny i zakurzony. Gdy jednak dziewczynka go rozwinęła, wszyscy obecni w pokoju wręcz zamarli. Babcia aż westchnęła, gdy okazało się, że ten papier to coś, co wygląda jak mapa skarbów. Jej ojciec przyjrzał się bliżej mapie i udawał, że jest tak samo zaskoczony jak wszyscy inni. Oczywiście kłamał i cieszył się w duchu, że wszystko idzie zgodnie z jego planem. Gdy rodzina wygodnie rozłożyła mapę, dziewczynka niemal natychmiast zauważyła wielkiego Iksa. Mapa do sekretnego pokoju ze skarbami, krzyknęła podekscytowana. Następnie przeczytała adres na mapie, który zaskoczył chyba wszystkich. Okazało się, że adres był ich adresem domowym. Peter powiedział córce, że jego zdaniem sekretny pokój może znajdować się na piętrze. Jednak kiedy babcia zapytała wnuczkę, gdzie jej zdaniem jest ten skarb, dziewczynka wskazała na coś innego. Mapa wspomniała coś o ukrytych drzwiach, ale dziewczynka nie była pewna, gdzie to może być. Peter, chcąc ustawić zabawę na dobre tory, nalegał, aby córka sprawdziła pokój na piętrze.
Kiedy dotarli do schodów, mężczyzna powiedział córce, żeby położyła mapę na podłodze. Po przestudiowaniu jej dziewczynka zorientowała się, gdzie są ukryte drzwi. Niestety była w błędzie. Długo szukała sekretnego wejścia, ale nie mogła go znaleźć, co mocno ją sfrustrowało. Ojciec, widząc, że zapał dziewczynki słabnie, pomógł jej poprowadzić ją we właściwym kierunku. Powiedział jej, że ukryte drzwi są w jej sypialni i zasugerował, żeby wszyscy tam poszli. Po tej wskazówce córka Petera doskonale wiedziała, jak odczytać mapę. Kiedy dotarła do swojej sypialni, usiadła na łóżku i stwierdziła, że to dziwne, że przez cały czas w jej sypialni były ukryte drzwi. Wtedy zdała sobie sprawę, że na ścianie obok jej komody mogło kiedyś znajdować się jakieś przejście. Dziewczynka zaczęła więc uderzać w ścianę, aż dokonała zaskakującego odkrycia. Ponieważ Peter zaplanował to wszystko sam, jego żona była tak samo zdezorientowana tym wszystkim jak córka. Jednak mężczyzna nie chciał nikomu psuć niespodzianki. Dziewczynka usłyszała głuchy dźwięk w ścianie i oznajmiła: tutaj! Zachichotała z podekscytowania, a jej ojciec również zaczął stukać w ścianę. Udawał, że jest tak samo zszokowany tajemniczym ukrytym pokojem jak ona. Oświadczył, że w jednym miejscu ściana wydaje się pusta. Kiedy zapytał córki, jak mają się tam dostać, mała zasugerowała przecięcie ściany. Jej matka szybko stwierdziła, że ten pomysł niezbyt jej się podoba. Jednak Peter już zabierał się do działania. Podekscytowana mała dziewczynka rozłożyła ręce w powietrzu i powiedziała, że musi być tam dużo skarbów i dużo pieniędzy. Spekulowała również, że po drugiej stronie może być nawet sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Mężczyzna zaczął otwierać drzwi, które sam zapieczętował siedem lat temu. W tym samym czasie mama i babcia trzymały aparaty i wszystko dokumentowały. W międzyczasie mała dziewczynka siedziała na łóżku ze słuchawkami, aby zagłuszyć hałas robienia dziury w ścianie. Peter w końcu poprosił swoją córkę, aby ta otworzyła te tajemne drzwi w ścianie. Dziewczynka szybko podbiegła i zajrzała przez szczelinę. Stwierdziła, że widzi coś niebieskiego po drugiej stronie, ale nie mogła sama usunąć kawałka ściany. Jej ojciec z radością oderwał klapę od ściany gołymi rękami, co pozwoliło córce lepiej zajrzeć do środka. Jednak kiedy włożyła głowę do dziury, zdała sobie sprawę, że pokładała chyba zbyt duże nadzieje w tym znalezisku. Po rozczarowującej chwili oświadczyła, że skarbu tam nie ma. Chociaż za ścianą nie było nic poza pustym pokojem, mała zdecydowała się przeczołgać przez dziurę. W chwili, gdy była po drugiej stronie, stwierdziła, że jest tam dość brudno i obrzydliwie, ale ojciec poprosił ją, aby dokładnie się rozejrzała. Mała dziewczynka była wyraźnie rozczarowana. Krzyczała, że tam nic nie ma, ale nagle coś przykuło uwagę jej ojca. Peter wskazał na coś, co wyglądało na małe pudełko leżące na podłodze. Dziewczynka szybko podbiegła do niego i otworzyła. Natychmiast pisnęła z podekscytowania i powiedziała: to moje!
Jej babcia i matka zaczęły robić zdjęcia tego niesamowitego odkrycia. W miniaturowym pudełku znajdowała się całkiem spora ilość biżuterii i monet. Oprócz tego na jednym z przedmiotów znajdował się napis. Ojciec poprosił córkę, aby przeczytała go na głos. Dziewczynka odczytała głośno wiadomość, w której było napisane „Kocham cię”. Następnie zaczęła przetrząsać pudełeczko. Znalazła coś, co uznała za monety piratów. Jednak szybko zorientowała się, że to zwykłe kolczyki. Wtedy jej ojciec powiedział jej, że piraci prawdopodobnie zamienili monety w pirackie kolczyki. Obserwowanie jej podekscytowania było tym, na co czekał od sześciu lat i miał dużą radochę, gdy na to patrzył. W dodatku zarówno mama, jak i babcia nie miały o tym zielonego pojęcia. Peter jednak był niesamowicie dumny z siebie oraz oczywiście ze swojej rezolutnej, sprytnej i mądrej córki, która nie poddała się i odnalazła zaginiony skarb w ścianie jej pokoju. Jego genialny pomysł w końcu zatoczył koło, a rodzina udokumentowała całą zabawę na kamerze. Trzeba przyznać, że wytrwałość mężczyzny jest godna podziwu. Zdecydowanie powinien on dostać jakiś medal za najlepszego tatę na świecie. Ta historia z pewnością była i będzie opowiadana jeszcze nie raz na rodzinnych obiadach u państwa Kay. Dziewczynka obecnie ma już dziesięć lat i nadal nie wie, że całą tę zabawę wymyślił jej ojciec. Możliwe, że Peter będzie czekał kolejne kilka lat, aby uświadomić dziewczynkę o tym, że została tak mocno wkręcona, gdy była mała. Jedno jest pewne, gdy jego córka dorośnie, z pewnością nie będzie bała się nowych wyzwań, jakie będą ją w życiu czekać. Kto wie, może zostanie jakimś odkrywcą albo poszukiwaczem skarbów na pełen etat? Skoro tak dobrze poszło jej w domu, to może czekają jeszcze wiele innych znalezisk do odkrycia. Na tym kończymy tę opowieść. Co o niej sądzicie? Czy udałoby wam się utrzymać taką fajną zabawę w tajemnicy przez sześć lat? A może wasi rodzice bawili się kiedyś z wami w coś podobnego? Napiszcie swoje historie w komentarzach. To wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!